Pytanie teraz o to, jak się chronić. Wiemy, co może nam grozić i jakbyś to podsumował ty, tak z pozycji osoby, która, praktyka, który ma dostęp i ludzie się do ciebie zgłaszają, kiedy już wdepnęli tak jakby, tak, tak duchowo.
Zgłaszają się nie tylko ludzie, którzy wdepnęli duchowo, zgłaszają się również ludzie, którzy pytają się, czy dana rzecz jest bezpieczna, czy nie. I wtedy ja stosuję taką kategorię, ja bym swojemu dziecku tego nie dał. Ja bym wo- wobec swojego dziecka tego nie zastosował. Tak? Czyli tutaj jest ten chwyt, odrzućcie wszystko, co choćby ma pozór zła. Nie ma najmniejszego powodu, żeby stosować coś, co ma pozór zła, bo świat jest tak piękny, tak wspaniały, tak skomplikowany i tak różnorodny, że zawsze jest coś innego, co nie ma pozoru zła, a zaspokaja tę samą potrzebę. Zawsze jest. Zawsze jest. Więc to jest pierwsza odpowiedź. Druga jest taka, że rozum jest pierwszą linią obrony. I zadawanie najprostszych pytań. Jak to jest możliwe, że ty fukasz, pukasz, a ja jest potem mam być zdrowy? Coś rękami ruszasz i tak dalej. No jest jakaś energia, ale jaka energia? No, skuteczna energia. No ale dobrze, czy jakaś metoda nauka, naukowa wykazała istnienie tej energii? Nie, nie wykazała, nie ma takiej, ale to dlatego, że jak ktoś intencjonalnie chce zbadać tę energię, no to ona wtedy ucieka, nie można zbadać, albo jest efekt zanikania, albo coś tam. No momencik. Jeśli poruszamy się w świecie przyrody, to energia nie ma żadnej inteligencji, nie może uciekać, nie może zanikać, albo jest, albo jej nie ma, tak? Więc nie mamy do czynienia z energią. I zwykłe, proste zadawanie pytań. Pytanie o źródło mocy. Co tak naprawdę działa? Dlaczego jak wyłożysz te karty, to ty wiesz coś na temat mojego, mojej przyszłości? No bo archetypy i tak. Ale co to są archetypy? Nie ma definicji archetypu. Są przybliżenia. Dlaczego? Dlatego, że jungizm to jest narracja. To jest pewien sposób opowiadania o świecie charyzmatycznego człowieka, niezwykle intelektualnie obdarzonego, który, który jednakowoż stworzył opowieść o świecie, która oparta jest na błędnych rozróżnieniach, co powoduje nieprawdopodobne problemy, jeśli zastosujemy to w dziedzinie duchowości, jeśli na przykład weźmiemy jungizm do kościoła, bo ta akurat ta drobna wada tego jungizmu tak, tak nagle rozrasta się, no i mamy jakieś absurdalne pomysły, które w kościele się pojawiają i mnożą. Racjonalne zadawanie pytań. Jesteśmy na ustawieniach Berta Hellingera. Jak to jest możliwe, że obca kobieta wie coś na temat mojej rodziny? Jak to jest możliwe? No, pole morfogenetyczne. Ale co to jest pole morfogenetyczne? Tak? Możemy powiedzieć blum, blum, blim, blam. Tak? Bo pole morfogenetyczne nie ma, nie ma desygnatu. To pojęcie nie ma desygnatu, jest po prostu bełkotem.
Tak? Homeopatia. No bo woda pamięta. Jak to woda pamięta? No, że tam się potrząsało, ale nie no, to można przeczytać wyjaśnienia, które naprawdę wielu osobom wykształconym sprawią kłopot, tak? No ale jak się będzie drążyć, no bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby coś się rozcieńczyło, ale też chodzi o to, żeby to było potrząsane, tak? No to ja zawsze tu biorę ten przykład, jak siedziałem kiedyś na schodach w jakimś biurowcu i tam te wózki z tą wodą Eden jeździły, tak? One były potrząsane na wszystkie sposoby, a, a w tej wodzie Eden całe spektrum, wszystkie pierwiastki, to powinien być lek na wszystkie choroby świata, a nie jest. Dlaczego? No, no bo jak nie ma substancji biologicznie czynnej, no to nie ma oddziaływania, nie można oddziaływać, tak? A jeśli coś działa, mimo że czegoś nie ma, to znaczy, że dzieje się to na zasadzie albo efektu placebo, albo już efektu wiary i to już jest naprawdę dramatyczna sytuacja. Więc pierwszym okopem jest racjonalizm. I teraz, kiedy to nie działa? No nie działa to wtedy, kiedy mamy nóż na gardle. Medycyna akademicka oparta na dowodzie po prostu mówi sorry. Tak? No to co? No to idziemy do faceta, który leczy tabletkami z czosnkiem rozpuszczonym w gipsie, znaczy roz, roz, rozkruszonym w gipsie. Tak? Miejmy nadzieję, że większość tych ludzi nie wie, że oszukuje. Niektórzy wiedzą, niektórzy wiedzą. Niektórzy, jeśli ktoś oglądał całość, to wie, kobieta, która przyszła ze zdjęciem syna do bioenergoterapeuty i nagle została tak zmanipulowana, że miała wrażenie, że się unosi pod sufitem. Jak koncentrowała się to miała na rękach, to widziała, że ma zbielałe kłykcie i, i wbite w oparcie krzesełka i nie ulegała tej iluzji, tej presji potężnej, którą może dawać tylko demon, nie umysł człowieka. Nie ma takiej możliwości. Jeśli przychodzi Kaszpirowski, robi fiku-miku, no to P R L-owski dziennikarz pyta się go, ale dlaczego ty masz haluksy? Skoro ty taką mocą ozdrowieńczą dysponujesz, tak? Ale jeśli człowiek ma potężny deficyt, jeśli wzbudzi się w nim fałszywą nadzieję, ten człowiek nie będzie się pytał, tak? Tylko będzie w to wchodził. To jest pierwszy okop. Twój kanał, filmy na nim zamieszczone oglądają ludzie wierzący, więc łaska uświęcająca i modlitwa do Ducha Świętego. I to naprawdę jest... Ja mam kilka świadectw takich, gdzie po prostu przez tak zwany splot dziwnych okoliczności po trzech latach rozumiałem, jak byłem chroniony przed czymś, co by mnie zniszczyło. Zawsze opowiadam tutaj o dziewczynie, która nie wzięła udziału w kursie kontroli umysłu metodą Silwy, złamała nogę. To był trzeci kurs, na który chciała iść.
Przy pierwszym coś nie wyszło, przy drugim coś nie wyszło, przy trzecim jej zdesperowany anioł stróż już po prostu nie ochronił ją tak rozemocjonowanej, biegnącej, że po prostu stwierdził, że lepiej, żeby osoba tak wrażliwa nie weszła w ten kurs, bo ona by z tego nie wyszła. Ona by z tego nie wyszła. Ja się uratowałem przed tym świadomością umysłu kosmicznego, bo robiłem biznesy, potężne biznesy, które mnie przerastały wtedy i które, które pochłaniały całego mnie. Tak? I, i dlatego to, ten efekt zanikł natychmiast, po, po dwóch, trzech dniach. Więc łaska uświęcająca i zdrowy rozsądek. Myślę, że to jest naj, najważniejsze w tej w pytaniu o, o, o ochronę. Zdrowe lektury. I oczywiście problem polega na tym, że jest nowoczesna nauka, bo dotąd to mieliśmy proste, proste sprawy. Tak? Facet odkrywał, że jak się podnosi myszkę, to ona zawsze spada, jak się ją puści. Kombinował, kombinował, kombinował. Tutaj jest ten obrazek z tym jabłkiem spadającym, co w ogóle jest nieprawdą, to w ogóle nie Newton wymyślił, to, to, to w ogóle jest miejska, miejska legenda, nieważne, ale ktoś wymyśla kafar dzięki temu, tak? I to było proste. Ale od pewnego czasu, ja to w dziwny sposób kojarzę ze szkołą frankfurcką, oddziaływaniem jej na kulturę europejską oraz później z pomysłami postmodernistów, że nie ma prawdy, są tylko narracje. Równolegle gdzieś zaczęto wnioski naukowe wyprowadzać z modeli. Nie przeprowadzano eksperymentów. Przestała empiria mieć znaczenie, a zaczęło mieć znaczenie modelowanie. I nie zapomnę takiego momentu gdzieś na jakimś spotkaniu, jak ja zacząłem o tym właśnie mówić i jakiś życzliwy mi człowiek, naukowiec zaczął mnie powściągać, żebym nie mówił przeciwko modelom w nauce, że to jest dziś absolutna podstawa. Tak? No, ale ja mówię, no ale dobrze, no ale jeśli istotą postępu naukowego, rozwoju nauki jest wyciąganie wniosków na podstawie modelowania rzeczywistości, a w model ja mogę włożyć co chcę, bo model ma tę zasadę, że tak jak spreparuję, wykształcę zasady działające w tym modelu, tak, no bo to po prostu wybieram sobie ileś tam możliwości, no i teraz się okazuje, nie wiem, model klimatu czy model pogody. To jest sześć, trzysta sześćdziesiąt sześć, osiemset zmiennych i teraz ważę, tak, no, wpływ wiatru to wezmę trzy punkty, ciśnienie to dwa i tak dalej, i tak dalej. Zrobię wagę, zrobię modelowanie, wrzucę to do programu i coś mi tam wyjdzie. No ale to mi się nie podoba, no to zmienię parametr taki i taki, tak? I nagle się okazuje, że wszystkie wykresy temperatury, jakie robią klimatolodzy, wyglądają jak kij hokejowy. To znaczy, to sobie jakoś tam wszystko przebiega i nagle w naszych czasach ziu do góry wszystko. No i to są prace naukowe. I one były pisane w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych i ich okresy estymacji już dawno minęły.
We wszystkim się pomylili, we wszystkim się pomylili. Nikt o tych pracach nie pamięta i teraz piszą nowe. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Al Gore dostał Nagrodę Nobla za twierdzenie, że dwadzieścia lat temu zostanie zatopiony świat. Ja oczywiście odrobinę żartuję, ale wyczerpią się zasoby, będzie już temperatura taka, że się nie da żyć i on dostał Nagrodę Nobla za to. Więc ta nauka gdzieś odleciała. I jeśli można wykorzystywać w ten sposób narzędzia naukowe, no to nauka staje się ideologią w sposób oczywisty. Nie da się stworzyć ideologii z teorii grawitacji. Ale jak ktoś zrobi dobry model, to może mu wyjść, że węglowodorów brakło już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nie wiecie Państwo, że żyjemy w świecie, w którym nie ma węglowodorów od dziewięćdziesiątego ósmego roku i to jest konstatacja pierwszej takiej manipulacji, jaką był raport Klubu Rzymskiego, który rozpoczął w ogóle w roku siedemdziesiątym trzecim tę zabawę. Więc takie podejście do nauki sprawia, że dziś humaniści opowiadają dyrdymały o sprawach duchowych, mówiąc, że to wszystko jest naukowo stwierdzone i to wszystko jest energia, to jest materia. I tutaj jest absolutnie w ogóle żadnych duchów, żadnych osób, i niczego nie ma. Wszystkie tradycje religijne, siedem miliardów ludzi wierzących w istnienie osobowego świata duchowego, a to jest po prostu sto milionów niewierzących, pięćdziesiąt milionów czy trzysta milionów, choćby miliard New Age'owców, którzy sądzą, że istnieje energia, która tłumaczy wszystko, a tradycja cała furda, tak? Oni coś wymyślili, bo, bo mają takie ukształtowane wyobraźnie przez studia humanistyczne, że nie mają zielonego pojęcia o tym, czym jest empiria i jak, gdzie jest granica metod naukowych i poza tę granicę, gdzie nauka nie sięga, tam gdzie pojawia się świat duchowy, osobowy, więc wymyślili, że nie ma osób w świecie duchowym, a setki przykładów i nawet kategoria W H O, trans i opętanie mówi, że jednak jakoś z tym mamy do czynienia i, i to nie chce odejść. Natomiast wokół tego zbudowana jest cała nowoczesny, nowy okultyzm mówi o tym, że nie ma duchów. I wystarczy, że sobie zrobisz dwupunkt, tu zakorzenisz, tam osiągniesz, energia to zrobi i nagle będziesz miał Ferrari albo blondyna za narzeczonego. Więc chodziło o to, żeby pokazać Państwu, że nauka tak, ale ta, która jest oparta o metody naukowe, a nie ta nauka, która dzisiaj jest oparta o bajania. I to jest narzędzie do bronienia się przed irracjonalizmem, który może przejść, ezoteryzm może przejść w okultyzm, spirytyzm, transowe różne praktyki i tak dalej, które nas skaleczą duchowo, niestety.